Dzisiejsza rozprawa była bardzo krótka, ponieważ został złożony przez obrońcę oskarżonego wniosek dowodowy w postaci decyzji o częściowym zwrocie dotacji wydanym wobec jednej z oskarżycielek. Ten wniosek musi zostać przez sędziego przeczytany, rozpatrzony. To jest obszerna, dwudziestokilkustronicowa decyzja, dokument, który być może zdaniem sądu będzie miał jakiekolwiek odniesienie albo nie będzie miał odniesienia do sprawy.
Czy strona chce zabierać głos, czy nie?
Oczywiście, proszę sądu, ja chciałabym złożyć dzisiaj jeszcze dokument, który dopiero otrzymaliśmy.
Jak to dopiero otrzymać?
Tak, jest to decyzja Samorządowego Kolegium Odwoławczego.
Chwileczkę, zaraz, to może po kolei tak. Dobrze. Tamta dokumentacja trafiła do Państwa na
Tak, trafiła, proszę sądu, i my się oczywiście z nią nie zgadzamy. To w naszej ocenie nie ma to żadnego znaczenia dla rozpatrzenia tej sprawy.
Moim zdaniem jest to inna materia zupełnie. Dotyczy zarzucanych kwestii wykorzystania dotacji niezgodnie z przepisami, natomiast nie dotyczy istoty tego procesu, czyli kwestii ustalania i wypłacania samych dotacji. Po przeczytaniu sąd podejmie decyzję, czy będzie dołączone to pismo do materiału dowodowego i na następnej rozprawie przerwana została w dniu dzisiejszym do 5 lutego. Sąd będzie decydował. Można powiedzieć tak, że każda ze stron może wykorzystywać wszelkie narzędzia prawne do korzystnych dla siebie działań czy rozstrzygnięć. Trudno zarzucić jednej stronie, że stosując dopuszczalne środki dowodowe czy dopuszczalne procedury, nadużywa prawa. Zdaniem moim jako pełnomocnika oskarżycielki jest to decyzja, która zupełnie nie ma zastosowania do prawidłowego rozstrzygnięcia w tej sprawie. Dotyczy całkowicie innej materii. Jakby w tym kontekście ja oceniam ten wniosek dowodowy jako nieuzasadniony.